Straż Pożarna z Bolkowa! Zapraszamy wszystkich! Zapraszamy wszystkich do Straży Pożarnej z Bolkowa, którzy mają nam wiele do zaoferowania. Witamy serdecznie! Przywitajmy strażaków z Bolkowa! Gorącymi brawami! Brawo!
Widać ich!
Strażak, włącz tam jeszcze syreny, włącz koguty! Bardzo dobrze!
Zaraz będziemy jeździć.
Główkę odchylam troszeczkę do tyłu i jest bezpieczny teraz. Wiecie dlaczego tak?
No, to jest pisz Rafała.
To też.
Pisz Rafała.
Jak ja powiedziałem, że kupię motor, ale mówię, będę musiał kupić dwa.
Robione zdjęcie grupowe na tle Straży Pożarnej. Zaczynamy pokaz strażaków! Zaczyna się zimna woda! Zdrowia doda! Zlotowice! Chrzest macie! Chrzest Bolkowa! Największy zlot w Polsce Volkswagena T cztery, brawo!
A tu koledzy okazyjni, jak widzicie, się umyją od razu, ochłodzą się. Także tutaj pozytywnie jesteśmy w każdą stronę, jakbyśmy nie patrzyli. Nie mówimy, że to jest woda mineralna, bo jak wiecie, tutaj w Bolkowie są źródła, źródła glauberskich wód. Jedyne w Polsce, a drugie takie są w Czechach.
Można się umyć.
Mamy nadzieję, jak
Brawo dla odważnych! Wielkie brawa!
Będziecie mogli się napić wspaniałego wina na zamku.
Trzy! Hej! Hej! Hej!
Które tworzy T cztery Polska!
Od razu lepiej.
Ale wystąpiłeś niesamowicie, jesteś boski.
Ja już wam zrobię, nie ma problemu.
To chodź jeszcze.
To się umyją w końcu. Co? Nie było ciepłej wody, to teraz się można umyć.
No to ty też chyba tak na brzuchu.
Nie.
Nie?
Ja jestem Bogiem, wyobraź to sobie, proszę.
Może masz moją buty!
Zapraszam! Strażak sam robi wszystko za dwóch.
Strażak sam robi wszystko za dwóch. Sam to prawdziwy cud.
Tak samo.
Buzio!
Strażak sam.
Strażak sam to prawdziwy cud.
Tak.
Robi wszystko za dwóch.
Ej, Kuba.
Sam to prawdziwy cud.
Brawo! Od siebie pokazać, panowie. Macie tak wielką publikę.
Co, Wiktor? Patrz jaka tęcza. Wiktor. O, mamy daszek.
Nie miałam takiego zamiaru.
Ja mam, tak, ja mam taką starą kuszę zrobioną.
Ja, ja teraz.
Z resora malucha.
Ty teraz?
Co? Nie. Normalnie kupiłem kiedyś na, ba na, na, na bazarze. Normalnie kusza tak jak pistolet, tu ma wszystko, nie? Czyli no, ma taki pręt, nie? Ten całą tą, tą, tą cięciwę, że kurwa tego na...
Łapiemy tutaj punkt. Barkiem staramy się celować, tak. Ale stajemy prosto, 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 nie, tutaj. Miednica w tą, w tą, tak. Celujemy grotem strzału.
Ale biegnie dalej.
Tak. Teraz ciągniemy. Ciągniemy. Nie, jeszcze ciągnąć. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra.
O wow, nieźle. Nie?
Powolutku.
Jak słychać metaliczny?
Mniej więcej. Nic się nie stanie, Marcin go tam przeasekuruje.
Bardzo dobrze, Wiktor.
Nigdzie nie jest tak bezpiecznie jak na zlotach T cztery.
Tak.
Startujesz? Doping, halo! Jedziesz, jedziesz, jedziesz! Bardzo dobrze! Bierzemy?
Namierzony w GoPro. <laughs> Trudno to nazwać. Czy to pasja, czy choroba? A ja tego gościa szukałem cały czas. Mówię, gdzie on jest?
No Minecrafta sobie włączyli.
<laughs> No właśnie.
Już se rządzą.
<laughs>
Nagrywać, jak wyjeżdżają, bo część pojechało do kopalni zwiedzać.
Człowieku, katastrofa. Tam są takie drogi wyżej, katastrofa. Złe, te przy morzu są dobre.
Kamieniami.
Powiem tak, ja Podlasie...
Ta Riviera do, do samej tam granicy.
Ja Podlasie, ja Podlasie źle wspominam.
A później żeśmy jeszcze Tam można dalej.
Ja Podlasie... Ale mówię, ja...
A dlaczego jest na, zlot Bolków, skoro to są świnie?
Ten namiot.
Ała!
No co ty nie widzisz, że ja tu jestem?
Co ty robisz? Policja cię zabierze zaraz.
Wymorsowanko. Nie nagrywam, że się książkę czyta na wypoczynku. <laughs> Urokliwe miejsce.
sto trzydzieści! Brawo!
sto pięćdziesiąt. Dwieście. Brawa dla odważnego. Dwieście po raz pierwszy. Dwieście po raz drugi.
No dziadek, poddałeś się, nie?
Dwieście po raz trzeci. Zapraszamy. Najbar, najładniejsze wnętrze klasyk przypada na załogę numer sześć.
Tak, mamy dwunastą, załapaliśmy się na hejnał, nie? Tak, na rynku w Bolkowie. O, taki ładny ryneczek. O, fontanna ładna. Ale strome wejście na ten zamek.
Rycerza Jacek?
Tak, tu mamy rycerza.
Tak, zakuty łeb.
Zakuty łeb. <laughs> Tam kolejny drewniany. Tam wieżę widzimy.
O matko.
A tam co tam jest? Jakiś król? No koronę ma, to raczej król. O, ten nawet mówi do nas. Uwaga, śmiałku. Ale stromo, nie? I w koło zamku mamy takie fajne widoczki. Tu niziutko, nie widać dołu. Ale przepięknie. Taka ścieżka w koło ruin.
I tak pięknie tu mamy, nie? Także widok z zamku w Bolkowie. Coś pięknego. Echo. I Biedronka.